A to jest pacjent.
No cześć.
dwa tysiące piąty rok. Eee, jakby oznak nie było żadnych, ale tak naprawdę vanos rzadko kiedy daje oznaki.
Zgadza się, nie zawsze, nie zawsze vanos e, daje jakieś, e, jakieś oznaki zużycia, żeby źle pracować.
Mhm. I teraz tak, część osób pewnie zapyta, jak diagnozować Vanosa, tak? Czyli kiedy go w ogóle poddać naprawie. No i kluczowe pytanie, naprawiać czy wymieniać?
Nie no, zdecydowanie naprawiać. Jest to dużo, dużo tańszy zabieg, e, a wystarcza nam spokojnie na jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy kilometrów.
By sprawdzić, co w trawie piszczy, najpierw trzeba zdjąć pokrywę zaworów.
No na przykład zdarzały się takie sytuacje, że przyjeżdża klient, e, wyciągasz tego Vanosa, zostaje miazga i nie da się tego zrobić w ogóle już.
E, jeżeli napęd pompy oleju jest uszkodzony, tutaj, która jest w Vanosie, no to czasami napęd pompy oleju trzeba cały wymienić.
Mhm. Mhm. Ale sam napęd, nie to, że trzeba po prostu tego Vanosa wyrzucić.
Pompę oleju.
Tak, okej.
Nie.
Czyli dosyć taka konstrukcja, pomimo tego, że specyficzna, to, to pancerna jednak. No i to jest wymiana oleju <laughs> zgodnie z interwałem, który producent mówi, że w normalnych warunkach eksploatacji możesz wymieniać go co X, ale jeżeli jeździsz dwa kilometry dziennie albo co miesiąc na tor, to zmieniaj go dwa razy częściej.
Zgadza się. Tutaj zdecydowanie zbyt rzadko był wymieniany.
Mhm. No ale jest kluczowy i dla silnika, ale również dla Vanosa. I za chwilkę jak rozbierzemy, to będzie wszystko jasne.
Tak jest.
Uszczelka idzie out.
Dobra, mamy go na wierzchu.
I to jest cały vanos.
Widać po nagarze, jaki serwis olejowy był zaniedbywany.
Mhm.
Tego praktycznie nie powinno tutaj w ogóle być.
Jasne.
Ale co najważniejsze, napęd pompy oleju jest w całości. Te kły.
A, tak, bo tu masz połamaną.
No tak, tak wygląda na porównania uszkodzony. Ten element nie wpada nigdzie tam do miski, do, do silnika.
Ten zostaje tutaj.
Tak, bo on zostaje w, w pompie.
No tak, bo on zostanie w pompie. Mhm.
Tak, on zostaje w pompie oleju.
Okej. Czyli nawet ten silnik mógł z tym jeździć.
E, tak, generalnie ten silnik nie miał żadnych objawów. On y, miał moc, y, był cichy, y, nie miał żadnych błędów, y, ani od vanosów, ani w ogóle żadnych błędów w sterowniku silnika.
Mhm.
Y, jeździł całkowicie poprawnie, nie wydawał żadnych odgłosów. Y, to wyszło przypadkiem w trakcie regulacji luzów zaworowych.
I dlatego zawsze mówię, że trzeba auto serwisować, zostawić się mechanikowi, niech spojrzy, zajrzy swoim okiem, zawsze coś wychwyci.